Dzień dobry moi kochani, zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku lwa. Robimy czytanie miesięczne na sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Patrzymy, jakie energie. O, już mi lecą te energie. Jakie energie do wszystkich osób urodzonych w znaku lwa w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No, chyba jeszcze raz coś tak czuję. Co dobrego idzie do lwów, do osób urodzonych w znaku lwa w miesiącu sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i wystarczy. Wasza obecna sytuacja, czyli główny temat miesiąca, rycerz pentakli. Co pomaga albo przeszkadza? Paź kielichów. Co jest podstawą? Rycerz różdżek. Co odchodzi do przeszłości? As różdżek. No proszę. A co macie w głowie? Pustelnika. Najbliższa przyszłość. Piątka kielichów. Hmm. Wasze możliwości. Czwórka kielichów. Wpływy zewnętrzne. Król pentakli. Co warto wiedzieć? Ósemka pentakli. No i kochani, ewentualny wynik bądź rezultat. Trójka mieczy.
W tle czytania dwójka kielichów. Piękna karta. Piękna karta. Co my tu mamy dla tych lwów naszych kochanych? Rycerz Pentakli. Słuchajcie, to jest bardzo stabilna energia. Bardzo wolna energia. Jeśli chodzi o działania, energia, która y, pozwala nam powoli kroczyć w kierunku stabilizacji. Z pewnością, e, z taką, no tak, z pewnością, tak? Mamy pewność, że idziemy w dobrą stronę, jesteśmy pewni naszego wyniku, w jakim kierunku nas to zaprowadzi, nie spieszymy się, e, sprawy idą wolno. E, natomiast jeśli chodzi, no możecie tak postępować, tak? Może to być wasza energia w, w tym miesiącu, na ten miesiąc i możecie bardzo zwolnić. Fakt jest, że wchodzicie w okres urodzinowy, w związku z tym no, może się tak zdarzyć, że u jednych już ruszy energia z kopyta, a u niektórych będzie dobiegała końca zeszłoroczna energia, tak? Z poprzedniego dwunastomiesięcznego okresu. W związku z tym mm, sprawy będą biegły wolno, albo wy będziecie tak po prostu wolno, stabilnie kroczyć do przodu. E, moi drodzy, na wyzwaniu, co pomaga albo przeszkadza e, w tym wszystkim, jest to paź kielichów. Paź kielichów to energia osoby młodej, niedoświadczonej, takiej, bym powiedziała, czasami to jest dobra, dobra energia generalnie, bo bardzo y, wrażliwa, y, taka z sercem na dłoni, uczciwa, ale słuchajcie, mm, ona czasami potrafi przeszkodzić. Dlaczego tak mówię? Bo z jednej strony jest to energia osoby młodej, niedoświadczonej, szczerej, bardzo oddanej jakiejś sprawie czy, czy nam. Natomiast z drugiej strony jest to tak mm, rozmemłana energia osoby, która z byle powodu po prostu strzela fochy, bardzo taka niestabilna i jeszcze emocjonalnie, wiecie, bo paź kielichów, on jak się na coś zapali, coś mu się spodoba, to po prostu jak dziecko z pełną ufnością, szczerością idzie w to. A w życiu trzeba czasem robić swoje, czasem trzeba przeczekać, czasem trzeba użyć sprytu. Wiecie, jak to jest. Paź kielichów tego nie potrafi.
Paź kielichów nie potrafi skłamać jak trzeba, przykoloryzować czegoś. Po prostu jak dziecko z otwartością pójdzie, powie za dużo, zaufa komu nie trzeba. Po prostu brak mu jeszcze doświadczenia i jest zbyt wrażliwy. Jest to taki trochę czasami w negatywie życiowy mazgaj albo osoba, która bardzo właśnie tak... Y, ty wychodzisz ze stabilną ofertą, a druga strona na przykład yy, bardzo się obraża często. O, albo na zasadzie takiej, no jeszcze mi dzisiaj nie mówiłeś, że mnie kochasz, to może byś mi powiedział, no bo to by mi dobrze zrobiło. No takie, słuchajcie, trochę naiwne, trochę dziecięce podejście, zbyt, zbyt... Yy, mm, brakuje tu jeszcze doświadczenia w tym paziu, więc myślę, że on przeszkadza. Tak? Yy, wpływ yy, na tą obecną sytuację może mieć taki, że wy możecie się yy, dać wytrącić z tej stabilizacji. To, to jest stabilizacja w relacjach. Jeżeli ktoś jest sam, to będzie to stabilizacja w tym, co ma, tak? Również stabilizacja finansowa. A tu jest uleganie emocjom. Tu jest uleganie wpływom, humorom, nastrojom. Więc na pewno to nie pomaga. Jakby na to nie patrzeć, paź kielichów nie pomaga zbytnio zachować tej energii stabilizacji, spokoju, tego, tego dążenia do, do, do pewności, że tam jest dobrze, że wiem, po co idę. Tak, tak to czuję. Natomiast podstawą mamy rycerza różdżek. No i słuchajcie, rycerz różdżek to jest ten to dopiero, to jest rycerz. Zanim pomyśli, już zrobił. Jak mu się coś spodoba, to nie ma siły, żeby tego nie osiągnął. Jak czegoś zapragnie, to w ogóle nie ma pomiłuj. Pędzi na oślep po to, co chce. Bardzo energiczny, żywa energia, taka do działania, do dążenia po swoje, do zabawy, do flirtów, do romansów. I teraz tak, jeśli podstawą jest rycerz buław, który mówiłby o uczuciu, o romansie, o namiętności, o kochanku, No to tutaj, słuchajcie, rzeczywiście może być stabilnie przez moment. My wiemy, czego chcemy, tak? Bo w królu, e, przepraszam, w rycerzu pentakli wiemy, to jest stabilna oferta, ale ten paź będzie taki zbyt rozhisteryzowany, taki, słuchajcie, em, takie podejście właśnie niedoświadczenia, takie zbyt ufne wchodzenie w to może nam przeszkodzić. Dlaczego? Bo brakuje tutaj rozsądku, rozwagi. Tutaj my wiemy, czego chcemy. Tutaj pędzimy po pasję, po seks, po namiętność. A tutaj jest po prostu taka naiwność. Co odchodzi do przeszłości? No właśnie. Co odchodzi do przeszłości? To jest karta kochanka, namiętnego kochanka, fajnego seksu, fajn-, spełnienia i dla osób, które nie traktowałyby nawet tego mm, w kategoriach romansu, to za chwilę powiem. Natomiast jeśli chodzi o spotkanie jakiejś osoby do relacji, to tutaj była pasja i ta, ten początek as różdżek, to jest namiętność, to jest pożądanie, słuchajcie. To my z pasją czegoś chcemy, to jest oddanie się temu, co mamy, poddanie się temu, co, co mamy w głowie, w sercu, w, wszędzie, w lędźwiach, gdzie chcecie, tak? I to by pasowało, bo as odchodzi do przeszłości, czyli ten romans, ta namiętność jest podstawą waszych działań na miesiąc sierpień, no ale romans odchodzi do przeszłości, ustawił się na pozycji przeszłości. Coś trzeba by dalej, albo rozwinąć to w głębszy związek, no albo zakończyć, tak? No bo romans to romans, namiętność to namiętność. Budowanie związku wygląda zupełnie inaczej, właśnie tak. Powoli, stabilnie, spokojnie. Właśnie tak, słuchajcie. O, tutaj. W tym rycerzu. W rycerzu pentakli to jest stabilizacja. No ale niestety pasja odchodzi na pozycję przeszłości. Rycerz, czyli ten kochanek i namiętność jest na pozycji podstawy naszych działań na sierpień, drogie lwy. Jeżeli karty mm, odpowiadałyby waszemu czytaniu w kwestiach zawodowych, no to możecie też, e, moi drodzy, z taką pasją szliście po coś, co wam się podobało, co was kręciło, jakiś nowy pomysł, jakaś nowa praca. No w czymś się czuliście, że chcecie się spełnić, tak? I dążyliście do stabilizacji. Ale trochę tak zbyt emocjonalne podejście, słuchajcie, zobaczcie, W romansie emocjonalne podejście przeszkadza. W realizowaniu waszych pasji emocjonalne podejście przeszkadza. Tu trzeba zejść na ziemię. Tu trzeba powoli kroczyć w kierunku sukcesu i stabilizacji, a wy za bardzo wchodzicie, idziecie za pragnieniem. W jednym i w drugim, i w relacjach, i yy, w kwestiach zawodowych. Bo to jak się tak człowiek na coś szybko zapala, to szybko się wypala czasami. W głowie co macie. Czyli wasze świadome dążenia. I tu jest karta pustelnika. Moi drodzy, przepiękna karta, bardzo ją lubię. E, natomiast e, jeśli w głowie ona się znalazła, to wy się wycofujecie. Wy się wycofujecie w taką... Zamykacie się w sobie. Po to, żeby nabrać kontaktu ze swoją, ze swoim wnętrzem, ze swoją życiową mądrością, ze swoim doświadczeniem, ze swoją intuicją. Słuchajcie, tutaj jest bardzo dobry kontakt ze sobą. I jeżeli uciekniecie w tego pustelnika z tych działań swoich zawodowych albo z relacji, no to będzie słabo. To będzie słabo dlatego, że to będzie wtedy karta samotności, odejścia od bycia razem, tak? Czyli takie wycofywanie się, takie zamykanie się w sobie, nie rozmawianie z partnerem, nie mm, tworzenie wspólnych planów. To jest takie wycofanie się do swojego wnętrza. Zamykanie się w sobie. W sobie, bo to nie jest odejście od, od partnera takie dosłowne, natomiast zamykanie się w sobie. Jeżeli ta wasza pasja w kierunku zawodowym miałaby być, no to tutaj też wycofujecie się z działań, słuchajcie, bo w dziewiątce za bardzo nie, nie zdziałacie, wy bardziej kontemplujecie, zastanawiacie się, bardziej medytujecie. To jest karta za takiego mm, braku działań, a bardziej myślenia wewnętrznie, zastanawiania się, co dalej robić, tak? Więc no, po części dobrze. Dobrze jest chwilę pobyć w pustelniku, złapać kontakt z samym sobą, natomiast zostać tam nie polecałabym. No bo jeżeli zostaniecie, to na przyszłości, czyli tak gdzieś w połowie miesiąca, piątka kielichów. Piątki to zawsze półmetek w tarocie i w piątkach, moi drodzy, my mamy coś do przerobienia. No i tutaj mamy emocje, no w kielichach mamy do przerobienia emocje. To jest karta rozczarowania. Nas nic nie cieszy. Mamy na tej karcie zawsze dwa puchary pełne, ale to widzicie, tu pani nogą rozlewa czwarty puchar, piąty już trzyma tam w dłoni, żeby go za chwilę też wylać. Nic ją nie cieszy. Rozczarowanie.
Rozczarowanie tym, w co tak bardzo szliście z pasją. Rozczarowanie no, tą relacją. Też tak może być. A może po tej kontemplacji rozczarowanie własnym postępowaniem. Też tak może być. Zobaczmy, jakie macie możliwości. Czwórka kielichów. No i tutaj jest stagnacja, tu jest wycofanie się z działań. Tutaj nie widzimy możliwości, tu zatrzymujemy się i, i myślimy, że nie ma rozwiązań. Nie widzimy tych rozwiązań. Tak naprawdę jest rozwiązanie, zawsze się znajdzie. Tu ktoś nawet podsuwa je na dłoni. Rozwiązanie jest jak na dłoni, ale ta pani odwraca wzrok od y, rozwiązań. Ona gdzieś patrzy smutno w dal, nie widząc nawet y, wysuniętej dłoni, nie, nie patrząc na to, co straciła. Nie widzi rozwiązań. To jest smutek, to jest przygnębienie, to jest wycofanie się emocjonalne. Emocjonalne, bo można coś robić, tak? Ale nie widzi się możliwości kontynuacji w tej karcie. No i to są wasze możliwości. Czyli, moi drodzy, możliwości są. Tylko wy ich nie widzicie w sierpniu. Tak tutaj. Ja, ja od razu czułam, że w tego pustelnika jak pójdziecie i złapiecie zbyt duży kontakt ze sobą. <laughs> Znaczy duży dobrze mieć, ale słuchajcie, nie można w pustelniku pozostać. Jeżeli w waszych, w waszej świadomości, w waszej głowie ten pustelnik tak zaistnieje mocno, no to rzeczywiście możecie poczuć potem rozczarowanie, przygnębienie i niechęć i nie będziecie widzieli rozwiązań, nie będziecie ich zauważać. Bo tak jak powiedziałam, one istnieją, one są, tylko dla was nie będą zauważalne, bo wy się w ogóle na nich nie będziecie skupiać. A co z otoczenia? A z otoczenia pięknie. Król Pentakli. Proszę bardzo, rozpoczynaliście rycerzem Pentakli, a macie króla. Król, kochani, to on już ma. On już nie pracuje jak rycerz. Bo rycerz to jeszcze walczy, ma pewną pozycję, stabilną pozycję, wie, do czego dąży i jest stabilny. Natomiast, moi drodzy, w Królu Pentakli to już jest energia, gdzie ktoś coś ma, cieszy się tym, to jest stabilna y, osoba, ale również mądrze tym dysponuje, mądrze tym zarządza.
Czyli słuchajcie, taka stabilizacja gdzieś przy was będzie. Jeżeli, moi drodzy, poszliście w jakiś romans, teraz wrócimy do uczuć. Jeżeli poszliście w jakiś romans, a szliście w dobrym kierunku, w kierunku stabilizacji, ale jakieś, jakaś osoba was pociągnęła na tyle, że wy w to weszliście. I tak jak mówiłam, emocje tu będą przeszkadzały, taka otwartość w emocjach będzie wam szkodziła. No to moi drodzy, jak zbierzecie myśli w pustelniku, to idziecie do wniosku, że nie tędy droga, nie będziecie widzieli rozwiązań, a tu obok was jest ktoś stabilny, ktoś, kto ma, kto potrafi się dzielić, kto zapewnia wam stabilizację, kto was wspiera. Wsparcie z zewnątrz macie. Ta osoba może być bliżej niż wam się wydaje. Tylko wy jej nie zauważacie, bo możliwości macie. Być może stąd one płyną. Zobaczcie. Od tej stabilizacji Króla Pentakli. Hmm, może tak bardzo chcieliście pójść w tę pasję, albo tak bardzo was ta relacja pociągnęła, że po prostu teraz tą z tęsknotą tam patrzycie i nie chcecie tej, przyjąć tej oferty od pomocnej dłoni, która jest tuż obok, bo to są wpływy zewnętrzne. Tu macie stabilizację, ktoś może wam pomóc, ktoś może do was wyciągnąć rękę, stworzyć, pomóc wam stabilną pozycję, ale wy tego nie widzicie, nie zauważacie, nie doceniacie, nie chcecie, emocjonalnie tego nie czujecie. A co warto wiedzieć? Ósemka Pentakli na pozycji co warto wiedzieć mówiłaby o tym: dzień po dniu, krok po kroku buduj swoją stabilizację. Warto wiedzieć, że ziarnko do ziarnka, moneta do monety, trzeba po prostu nad wszystkim skrupulatnie pracować. Może nad relacją z kimś stabilnym też trzeba pracować. Może żeby osiągnąć stabilizację, trzeba właśnie tak dzień po dniu wykonywać swoje, robić swoje. I wtedy sukces jest w zasięgu ręki. Jeżeli chodzi o finanse i kwestie zawodowe, warto wiedzieć, że skrupulatne działania przynoszą efekty. Tak mówi ósemka pentakli. Skrupulatne dzień przy dniu działania, konsekwentne działania przynoszą efekty. No i w wyniku macie trójkę mieczy. Trójka mieczy. Miecze to intelekt, tak? Więc yy, macie poczucie krzywdy. Macie poczucie, że ktoś was tak głęboko zranił. I teraz, moi drodzy, Hmm. Zranił was ten ktoś, kto przyszedł do was z ofertą asa różdżek, tak? Ktoś namiętny do relacji, czy wy sami? Wiecie, bo miecze to wasze myśli. Wy czujecie się zranieni, dotknięci, skrzywdzeni, macie rozdarte serce, którego już się nie da zacerować, nie da się tego poskładać, zszyć. Ale zwróćcie uwagę, czy przez to rozda- czy to rozdarte serce ma szansę, bo to jest możliwy wynik, tak, na ten miesiąc. Jeśli będziecie mieli wiedzę na temat tego czytania, czy można na przykład nie wchodzić w tę czwórkę kielichów, wykorzystać ten kielich, wykorzystać tę stabilną pomoc, robić swoje i zmienić ten wynik? Można. Bo tłem czytania jest dwójka kielichów. Dwójka to ktoś do współpracy, do relacji, do partnerstwa. To karta miłości, ale takiej miłości nie opartej na takiej, na pożądaniu takim, jak w buławach. Tu jest równowaga. Równowaga w emocjach. Równowaga y, taka, gdzie czujemy spokój przy tej drugiej osobie, gdzie mamy wsparcie, gdzie możemy na kogoś liczyć. To jest taka miłość połączona z partnerstwem. Czysta miłość plus poleganie na, na tej drugiej osobie. To jest tłem. Albo tego szukacie w tym miesiącu, bo nie macie, albo macie szansę znaleźć, jeżeli spróbujecie zmienić ten wynik, jeżeli skorzystacie z nadarzających się szans, jeżeli nie zostaniecie za długo w pustelniku, jeżeli w piątce kielichów nie poddacie się temu zgnuśnieniu i nie przejdziecie do czwórki, to tłem jest poszukiwanie kogoś do pary, ale kogoś takiego fajnego, z kim można tworzyć, budować, z kim można życie spędzić. Te miecze to wasze myśli, to wasze odczucia, to w waszym mniemaniu może ktoś was skrzywdzić. A wcale tak nie musi być. Możecie zmienić ten wynik. Możecie wykorzystać nadarzające się okazje, pomocne dłonie. Być może tu, w tej czwórce, jeszcze tak patrzę, Skąd wiecie, że to nie jest jedna z tych dłoni? Tu. Nie wiem, czy dobrze widać. Tu jest dłoń i kielich, który podaje tej pani. Może to stąd? Hmm? Sprawdźcie. Popatrzcie w, w sierpniu wokół siebie, kogo macie przy sobie. Dobrego miesiąca.